Dobry wieczór. Poczytamy coś? Tak po ciemku, przy świecach? Mnie się podoba. Mam dla Was fajną książeczkę. Agnieszka opowiada bajkę. To jest książeczka pani Joanny Papuzińskiej, a zilustrowała ją pani Anna Stylo-Ginter. I ta książeczka została wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. To jest ta seria Poczytaj mi mamo, taka moja ukochana. Oczywiście obrazki potem Wam pokażę w dobrym, jasnym świetle. A teraz posłuchajcie bajki o kotku. Kiedy mama wróciła z pracy i zjadła obiad, Agnieszka usiadła jej na kolanach i zapytała: czy chcesz, mamo, posłuchać nowoczesnej bajki o kotku? Bardzo chcę, zawołała mama. Więc posłuchaj. Żył był sobie w nocy w mieszkaniu mały kotek, który szukał swojej mamusi. Chodził, chodził, aż spotkał małego pieska. Czemu płaczesz, mały zwierzaczku? Spytał piesek, który nigdy w życiu nie widział kota. Zgubiłem swoją mamusię, zaprowadź mnie do niej, szlochał kotek. A jak wygląda twoja mamusia? Powiedz mi, to pomogę ci jej szukać. Ma miękkie, puszyste futerko, powiedział malutki kotek. Ach tak, szczeknął radośnie piesek. To przestań szybko płakać, bo bardzo dobrze znam twoją mamusię. Chodź, zaprowadzę cię do niej. I pobiegli razem do pokoju. Tam leżał przed łóżkiem futrzany dywanik. Wiesz, taki jak mój. Masz tu swoją mamusię i nie becz, powiedział z dumą piesek. Ale kotek, zamiast się ucieszyć, zapłakał jeszcze głośniej. To nie jest moja mamusia. To futrzany dywanik przed łóżkiem. Zaprowadź mnie do prawdziwej mamusi. Hmm, a mówiłeś, że ma puszyste futerko, zmartwił się piesek. To jaka jest naprawdę ta twoja mamusia? Moja mamusia ma też czarny ogonek, którym zamiata po podłodze. Trzeba było zaraz tak mówić. Znam takie coś, co zamiata ogonkiem po podłodze, tylko nie wiedziałem, że ono jest twoją mamusią. Chodź, zaprowadzę cię do niego. I piesek zaprowadził kotka do przedpokoju, gdzie stała szczotka do zamiatania. Hmm, hmm, hmm.
A co kotek na to? Dopytywała się mama. No więc kotek znów płakał i powiedział, że to wcale nie jego mamusia, bo jego mamusia jest całkiem inna. Mruczy mu kołysanki i patrzy na niego zielonymi oczyma, które świecą w nocy jak latarki. Śpiewa kołysanki, piosenki, ucieszył się piesek. Błyska zielonym okiem. Idziemy. I zaprowadził małego kotka tam, gdzie stało radio i wygrywało różne piosenki i mrugało zielonym okiem. To już chyba na pewno będzie twoja mamusia, powiedział. Tylko jedno oko sobie zamknęła, a drugim mruga. Nieprawda, to nie jest moja mamusia, rozpłakał się znowu kotek. To jest przecież radio. No więc jaka jest naprawdę ta twoja mamusia? Bo ciągle mówisz co innego. Moja mama, pisnął kotek, karmi nas codziennie mleczkiem. No, nareszcie słyszę coś mądrego. Zaraz cię zaprowadzę do osoby, która wszystkich w tym domu karmi. I zaprowadził kotka do tapczanu, gdzie spała prawdziwa mamusia, ale nie kocia, tylko ludzka, taka jak ty. Kotek przyjrzał się tej mamusi i powiedział: to jest mamusia małej dziewczynki, a nie małego kotka. I znowu chciał płakać, ale ta prawdziwa mamusia, taka jak ty, usłyszała przez sen, jak kotek i piesek rozmawiają i obudziła się. A jaki był koniec tej bajki, zgadnij, mamo? Pytała Agnieszka. Hmm, chyba, powiedziała mama, chyba ta prawdziwa mama jakoś się zaopiekowała tym małym kotkiem, tak? Zgadłaś, zgadłaś, mamo, ucieszyła się Agnieszka, bo każda mama pożałuje każdego małego dziecka, prawda? I to może być kocie dziecko też. Ja też tak sobie pomyślałam i dlatego właśnie zaraz ci coś pokażę. Poczekaj chwilę. Agnieszka wybiegła z pokoju i wróciła, niosąc na rękach małego, chudego kociaka. Widzisz, mamo, to jest właśnie maleńki kotek, co nie ma mamusi. Siedział na schodach i płakał. Ja go przyniosłam, bo pomyślałam, że ty się na pewno zgodzisz, żeby u nas został. Koniec. Ciekawe, czy ten kotek tam został, czy nie, czy ta mamusia się na to zgodziła. Jak myślicie? Pokażę wam zaraz obrazki.
No proszę, a teraz czary mary, już jest dzień i chyba mam ochotę jeszcze raz wam tą całą bajkę przeczytać. Ale tu jeszcze przyszedł ktoś. Taki maleńki, maleńki pan misiaczek, który też ma ochotę posłuchać. No dobra, posadzimy cię tu, panie misiu, tylko nie będziesz przeszkadzał, co? Agnieszka opowiada bajkę. Napisała Joanna Papuzińska. A, misiaczku! Nie, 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 tu nie możesz być. Możesz tu z boczku słuchać. Kiedy mama wróciła z pracy i zjadła obiad, Agnieszka usiadła jej na kolanach i zapytała: czy chcesz, mamo, posłuchać nowoczesnej bajki o kotku? Bardzo chcę, zawołała mama. Więc posłuchaj. Żył był sobie w nocy w mieszkaniu mały kotek, który szukał swojej mamusi. Chodził, chodził, aż spotkał małego pieska. Czemu płaczesz, mały zwierzaczku? Spytał piesek, który nigdy w życiu nie widział kota. Zgubiłem swoją mamusię, zaprowadź mnie do niej, szlochał kotek. A jak wygląda twoja mamusia? Powiedz mi, to ci pomogę jej szukać. Ma miękkie, puszyste futerko, powiedział malutki kotek. Ach tak, szczeknął radośnie piesek. To przestań szybko płakać, bo bardzo dobrze znam twoją mamusię. Chodź, zaprowadzę cię do niej. I pobiegli razem do pokoju. Tam leżał przed łóżkiem futrzany dywanik, wiesz, taki jak mój. Masz tu swoją mamusię i nie becz, powiedział z dumą piesek. Ale kotek, zamiast się ucieszyć, zapłakał jeszcze głośniej. To nie jest moja mamusia, to futrzany dywanik przed łóżkiem. Zaprowadź mnie do prawdziwej mamusi. A mówiłeś, że ma puszyste futerko, zmartwił się piesek. To jaka jest naprawdę ta twoja mamusia? Moja mamusia ma też czarny ogonek, którym zamiata po podłodze. Trzeba było od razu tak mówić. Znam takie coś, co zamiata ogonkiem po podłodze, tylko nie wiedziałem, że ono jest twoją mamusią. Chodź, zaprowadzę cię do niego. I piesek zaprowadził kotka do przedpokoju, gdzie stała szczotka do zamiatania. No proszę.
A co kotek na to? Dopytywała się mama. No więc kotek znów płakał i powiedział, że to wcale nie jego mamusia, bo jego mamusia jest całkiem inna. Mruczy mu kołysanki i patrzy na niego zielonymi oczyma, które świecą w nocy jak latarki. Hmm, śpiewa kołysanki, piosenki, ucieszył się piesek. Błyska zielonym okiem. Idziemy. I zaprowadził małego kotka tam, gdzie stało radio i wygrywało różne piosenki i mrugało zielonym okiem. To już chyba na pewno będzie twoja mamusia, powiedział. Tylko jedno oko sobie zamknęła, a drugim mruga. Nieprawda, to nie jest moja mamusia, rozpłakał się znowu kotek. To jest przecież radio. No więc jaka jest naprawdę twoja mamusia, bo ciągle mówisz co innego. Moja mama, pisnął kotek, karmi nas codziennie mleczkiem. No, nareszcie słyszę coś mądrego. Zaraz cię zaprowadzę do osoby, która wszystkich w tym domu karmi. I zaprowadził kotka do tapczanu, gdzie spała prawdziwa mamusia, ale nie kocia, tylko ludzka, taka jak ty. Kotek przyjrzał się tej mamusi i powiedział: to jest mamusia małej dziewczynki, a nie małego kotka. I znów chciał płakać, ale ta prawdziwa mamusia, taka jak ty, usłyszała przez sen, jak kotek i piesek rozmawiają i obudziła się. A jaki był koniec tej bajki, zgadnij, mamo? Pytała Agnieszka. Chyba, powiedziała mama, chyba ta prawdziwa mama jakoś się zaopiekowała małym kotkiem, tak? Zgadłaś, zgadłaś, mamo, ucieszyła się Agnieszka. Bo każda mama pożałuje każdego małego dziecka, prawda? I to może być kocie dziecko też. Ja też tak sobie pomyślałam. I dlatego właśnie zaraz ci coś pokażę. Poczekaj chwilę. Agnieszka wybiegła z pokoju i wróciła, niosąc na rękach małego, chudego kociaka. Widzisz, mamo, to jest właśnie maleńki kotek, co nie miał mamusi. Siedział na schodach i płakał. Ja go przyniosłam, bo pomyślałam, że ty się na pewno zgodzisz, żeby u nas został. Aha, proszę bardzo, chyba został. Ma podusie i miseczkę. Jak ci się, misiu, podobało? Pa, pa!